Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Ciemne, duszące i leniwe. Ciemne, duszące i leniwe. Takie jest wasze życie na ziemi. Rozum podaje lepkie, obślizgłe, pochwalne słowa, nic nie dające energetycznego, ale oblepiające i zasłaniające ciemnościami wam prawdziwą drogę duchową. Bez prowadzenia duchowego na ziemi duch błądzi, nie potrafi podejmować decyzji, żyje w ciągłym stresie i strachu. Straszą was chorobami, których nie ma. Straszą was kryzysami, których nie ma. Straszą was ociepleniem klimatu, którego nie ma. Pandemiami, które sami wywołują. Straszą was Stworzycielem, który na ziemi nie interweniuje, nikogo nie karze, ani nikogo nie nagradza. Gdyż prawa działają samoczynnie, to wy dajecie się straszyć. Popadliście w taki lęk, iż przerasta to ludzkie wyobrażenie. Dlatego popadacie w depresję i różne choroby depresyjne. Duch dokonuje wyborów na bazie swoich ziemskich doświadczeń oraz wiedzy siebie ducha ze wszystkich inkarnacji, wiedzy duchowej, z której to wiedzy nie korzystacie, choć jest dla was najkorzystniejsza. Nie ma dla ducha korzystniejszej wiedzy, jak jego doświadczenia. Ale strach, jakim was karmi się obecnie, powoduje, że bez przekonania, ale ze strachu chrzcicie w kościele swoje dzieci. Chodzicie tam, bo się boicie tak zwanej śmierci, ale też boicie się żyć. Pętany i blokowany duch od dziecka przez ciemności, ciemnymi rytuałami, chrztem, komunią oraz bierzmowaniem. Od pierwszych dni po urodzeniu są szczepienia i lekarstwa, niewłaściwe odżywianie. Narzuca się duchowi, jeszcze nieświadomemu siebie, wiarę i religię, gdzie każdy duch po to ma wolną wolę, aby sam świadomie wybrał, jak będzie dorosły, wiarę z przekonania i niekoniecznie taką, jak rodzice czy dziadkowie. To ma być doświadczenie ducha, które jest dla niego najbardziej korzystne.
To ma być zawsze wolny wybór ducha, świadomy, a dziecko nie jest niczego świadome i dlatego jest to gwałt energetyczny. Drzemiący kierat, byle tylko nic nie robić, byle tylko mieć duszny, pozorny spokój, byle tylko pławić się w lenistwie, oblepiającym nieróbstwie. Dlatego boicie się prawdy, bo prawda zmieni wasze życie ziemskie. Wypalone zostaną ciemności. Uporczywie brniecie w labirynt zastawianej na was pułapki, potakując im jeszcze, schlebiając i do nich biegacie po pomoc, choć oni wam jej nie udzielają, lecz jeszcze was pętają i poniżają, pomiatają wami. Czyżbyście tego nie widzieli? Dali wam taki wzór na ziemskie życie w rodzinie, bez miłości, szacunku i moralności, w kłótni i szarpaninie, a wy jego powielacie z pokolenia na pokolenie. I choć dziś wasze głowy wykształcone, to duch całkowicie upadł i jest zablokowany. Ciemnota wami rządzi poprzez fałszywe morale i fałszywe pojmowaną miłość, którą przerobiono na kult seksu. Nic dobrego, tylko fałsz. Dowiecie się, co to jest życie duchowe, droga duchowa wtedy, gdy sami na nią wejdziecie i ją przeżyjecie swoim doświadczaniem. To wtedy dopiero będziecie mogli powiedzieć poprzez swoje doświadczenie. Wtedy będziecie mogli stwierdzić fakt, jak to wygląda. Bo dziś nie macie pojęcia i opieracie się tylko o jakieś zdanie innych ludzi, którzy boją się, że odkryjecie prawdę.